Hej, łobuzy!
Dzień dobry, łobuzy. Zaczynamy od naszego pięknego kalendarza.
Żebyś posprzątał troszeczkę.
A to mały bałaganik jest na dole. Uwaga, uwaga. Naklejkę dostałem. Nie ma tutaj nic. Ładną naklejkę dostałem. A co jest napisane z drugiej strony? Szukaj w lodówce. Nie wierzę. <laughs> Dobra, to może szybko ogarniemy tutaj ten bałagan. No to co? Zerkamy. Gdzie jest ten mój prezent? <gasps> To jest pewnie on! Uuu. No i co to jest, moi drodzy? Jezu, jak to ciężko otworzyć. Do takiego jest formy do ciasta. Ale super. Zobaczcie, jakie kozackie. Ale mega. Pięknie, bardzo dziękuję, Karolina. A te naklejki po co są?
No może się na ciastka nakleję.
Może się na ciastka nakleja? Może się podpisuje jakoś coś.
Kochani, posprzątałam w końcu. Udało mi się posprzątać. Tu jeszcze robiłam sobie przed chwilą makijaż i testowałam nowy podkład, mój nowy podkład do Double Wear. Przez Was już na pewno znany, ale to był mój pierwszy raz. I tak oto wygląda w kamerze. Jeszcze nie wiem, jeszcze muszę się przekonać, ale nie jest źle. Bardzo mocno kryje. Ale nie wiem, czy nie robi za dużej maski. Nie mogę się przyzwyczaić. Jest troszeczkę inny kolor niż się spodziewałam. Myślałam, że będzie bardziej beżowy. Jest bardzo jasny, nie wiem, czy nie za jasny. No a oczka pomalowałam, słuchajcie, paletą Hani. Zresztą w filmie Wam wszystko opowiem dokładnie. Paletą Hani Glam Box edycja pierwsza. Glam Shadows. Zobaczcie, jakie ładne opakowanie. I pokażę Wam cienie, bo cienie są obłędne. Tak wyglądają cienie. Strasznie mi się to kojarzy z tą paletą Peanut Butter, która u nas nie weszła, z Too Faced. Bardzo, bardzo podobne kolory. Co akurat mi się podoba. Oczy mi się robią mega zielone w tych fioletach, ale fajnie to wygląda. Zresztą zobaczycie w filmie. A co za mną jest? Kalendarze i muszę je zacząć otwierać. Cieszę się, że w końcu ogarnęłam ten pokój, bo żyłam tutaj 3 dni chyba w bałaganie. Także co, otwieramy? Razem? Szukamy trójeczki. Dobra, HM pierwszy, bo zaczął mi tu opadać. Trójeczka, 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 trójeczka jest tu. A w środku słodkie renifery. Janki, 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 Janki. I trójeczka jest pewnie gdzieś. W ogóle nie widzę tutaj tych numerów, czy ja jestem ślepa. I w środku mamy podgrzewacz Bomb Cosmetics i trójka. Widzicie trójkę? Tu jest trójka, o. I znów nie będzie chciało pewnie wyleść. To jest śmieszne, że tutaj jest drugie dno. A nie, wychodzi. Normalnie, nie jest wetknięte. A w środku mamy coś do kąpieli. Pachnie ładnie. Kolejny kalendarz Clinique. Dziś nie, w innej kolejności idę.
Uuu, me gusta mucho. Chodź tu. Blushing Nude. Oj, nudziak, super. Super. Pomadka w takim brązowym kolorze. Szkoda, że mam pomadkę na ustach, bo bym użyła. Fajnie, cieszę się, lubię zawsze, lubię pomadki, bardzo lubię pomadki z Clinique'a. Może, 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 NYX. Szukam trójeczki. 3, 3, 3 jest tu. O, i coś ładnego, znowu coś do ust i jest nudziak. I mam nudziak do ust, Soft Lip Matte Lip Cream i on jest w kolorze Milan. Milan. Jeszcze go nie miałam, ale wydaje się ładny kolor, znowu nudziakowy. Lubię właśnie takie kolory, one pięknie też pachną. Ja wiem, że niektórzy narzekają, że mówię smak, zapach, ale dla mnie to jest ważne. L'Occitane. I idziemy po trójeczkę i trójeczka jest tu. I mam migdałowe mleko skoncentrowane. Tak tłumaczę, wiecie, dosłownie. Odkręcaj się, nie jest takie łatwe. Bardzo delikatnie pachnie. Takie tradycyjne zapachy, takie, tak jak Szusz mówiła, jeżeli lubicie tradycyjne, takie eleganckie zapachy, nic szalonego, to właśnie L'Occitane ma takie kosmetyki. I zostały nam chyba jeszcze 4 z tego, co widzę. Następny to jest W7 i trójeczka. Tu mi się podoba, bo idziemy po kolei. I mamy szminkę. Właśnie z tych szminek się śmiałam, że wyglądają tak dosyć, wiecie, no. Kiedyś w gazetkach były takie dodawane, więc nic takiego szczególnego. Aj, zamykaj się. Zaraz sobie zobaczymy kolory. Gdzie jest ta trójka? Wy już pewnie widzicie, dawno ja nie mogę znaleźć, bo <laughs> latam tu dookoła i nie widzę. Gdzie jest trójka? Ja jestem ślepa. Jest. Pani schowała. Trójeczkę. Lip Balms Organic kokosowy. A ja kokosy uwielbiam. Dziś dużo produktów do ust, to jest fajne, bo ja kocham produkty do ust. I tak jak mówiłam, kalendarz jest bardzo dobrze wykonany. W środku widzicie jest gąbka. Balsam do ust kokosowy. The Body Shop. Najładniejszy chyba ze wszystkich kalendarzy, które mam. O. I gdzie jest trójka? No chodź. No chodź do mnie, no chodź. No wychodź. Aha, już wszystko rozrzuciłam. I mam tu w środku, o! Zobaczcie, jakie słodkie, też lip balm. Dzisiaj same balsamy, ale muszę to włożyć z powrotem w stronę napisu. I mamy balsam do ust Frosted Berry. Jest Frosted Berry. Fajne opakowanie, taka puszka. I ostatni Douglas kryje się z tyłu. I szukam trójeczki. Widzicie trójeczkę gdzieś? Te kalendarze z Douglasa to były chyba najbardziej dostępne ze wszystkich. I stacjonarnie, i online. Uj, mamy coś dla mężczyzny. Ostatni jest dla mężczyzny. Mówiłam, że są tu jakieś męskie kosmetyki. To jest dwa w jednym Hydro Body and Hair Shower Gel. I tu mamy podsumowanie dzisiejszych kalendarzy. Wszystkie kosmetyki, które znalazłam. Jak widzicie, większość jest do ust. Bardzo się cieszę z tych balsamów, zarówno z Organic, jak i z tych berries. Natomiast jeden na pewno powędruje dziś do mojej przyjaciółki, także nie będę ich, chociaż może kokos powącham i zobaczymy. Na pewno powędruje do mojej przyjaciółki, bo zaraz się widzimy. Bo właśnie z nią rozmawiałam i umówiłyśmy się na kawę. Zjedliśmy już rosół, jakoś nie pomyślałam o tym, żeby wam to nagrać. Musimy się teraz przebrać, a przynajmniej założę sobie jakieś spodnie, bo oczywiście chodzę po domu w dresach. Vlogerki tak chodzą. No i słuchajcie, ruszamy spotkać się Z moją przyjaciółką. Być może też nagram dla Was pomysły na prezenty z Rossmanna, bo kilka osób mi o tym pisało, więc zobaczę, co jest w Rossmannie. Jeżeli faktycznie znajdę jakieś fajne rzeczy, to będę kupować.
Ale piękne to jest. Pięknie ci to zrobiłem jednak, nie?
No, a wiesz, jaki mam ładny porządek? Podoba ci się?
No, czyściutko jest.
W końcu wszystko pochowałam, wszystko.
A kalendarze otwierałaś dzisiaj?
Tak.
Tak? A, to ja idę pokazać swoje. I powiem wam, że dzisiaj nagrałem aż 3 filmy, co jest w ogóle wow. O, jakie to dobre światło jest. Muszę też planować, jak to, żeby to wszystko było tak fajnie świątecznie, żeby ładnie wyglądało. No i muszę jeszcze obrobić mnóstwo filmów do przodu. Więc troszkę muszę sobie ogarnąć plan. Pomimo nagrywania fajnych filmów, trzeba też się ogarnąć i mnóstwo rzeczy planować. Mnóstwo rzeczy składać do przodu. Pomimo to właśnie, że nagrywanie to jest jedna część, a druga to jest ta właśnie część, w której zazwyczaj nie widać, jak edytujemy filmy. Co zajmuje nam bardzo dużo czasu. Karolina, ile czasu zajmuje ci edytowanie zazwyczaj?
Godzinę, półtorej, jednego?
Na jednego filmu, no tak 2 godzinki.
Ale nagranie jeszcze.
Vlogi wiadomo wcześniej, no i jeszcze nagranie, nie? I jeszcze później posprzątanie przed tym, nagranie i posprzątanie po tym, jak jakiś DIY są albo coś. Więc troszkę czasu to zajmuje.
Ale DIY najbardziej brudzą, co? DIY...
DIY są najgorsze i często nie wychodzą, więc trzeba jakby się rozplanować wszystko, jak wspomniałem wcześniej.
Tak, najbardziej brudzą.
Idziemy teraz do Sadyby, spotkać się ze znajomymi, a później pokażę wam, co jest w moich kalendarzach.
Myślałam, że teraz pokazujesz.
Nie, bo muszę jeszcze wszystko tam posprzątać, bo tam mam bałagan taki, że nie chcecie go widzieć.
Właśnie mówię DIY to są dobre.
Te świąteczne są najfajniejsze.
A w ogóle DIY, ja uwielbiam DIY w ogóle.
Właśnie mnóstwo osób mi pisze wiadomości, maile, że się cieszą, że takie coś nagrywam i że mają inspirację właśnie z te drzewka, co były. Też parę komentarzy się pojawiło właśnie, że po co to nagrywam, przecież to jest takie banalne. No ale właśnie niektórzy ludzie potrzebują takiej inspiracji, żeby pokazać im właśnie jak coś zrobić takiego prostego i że fajnie, nie? Bardzo się cieszę, że wam się to podobało, te filmy świąteczne, bo nie wiem, ile teraz filmów widzieliście, ile nie widzieliście, ale jeszcze się pojawi dużo.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań.
Pada śnieg, pada śnieg. <laughs> Nie znasz tej piosenki?
Nie wiem.
<laughs> Zobacz, jak pięknie to wygląda tam, lampki. Ale super, ale super. Zobaczcie, jak super. Otwieramy kolejne kalendarze. Kolejna przyprawa, dzisiaj trzecia. Co tu jest dobrego? Kary. Szukamy trójeczki. No nie mogę tego znaleźć, tu jest. Jakieś wielkie. Wow. Wow. O, maszynka do golenia. Jak super. I ostatni, najfajniejszy według was to herbatka.
Tam taradam. Co za kulka fajna. Bac. I czekamy, co to z tego będzie. Zobaczcie, jaki piękny kwiat wyszedł.